Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie w Elsword. I czemu zagramy sobie właśnie w tą grę? Oto jest pytanie, to jest dobre pytanie. Otóż y, nie mogłem grać na komputerze i postanowiłem, że znajdę sobie jakąś gierkę, w którą mógłbym pograć na lapku i ją przy okazji nagrać, więc nie mogła być ona za bardzo wymagająca. No i tak się złożyło, że właśnie znalazłem tą grę. Nie jest ona jakaś e, bardzo wymagająca i I fajne jest to, że to gra free to play oczywiście, tak? Mm, Znalazłem ją na portmmo. <laughs> Nie, tak chciałem jakąś inną grę, nie z portmmo akurat, ale no... No coś nie pykło, no nie znalazłem żadnej ciekawej. I stwierdziłem, że tam poszukam. Także tutaj za reflinki do tej gry dostanę hajs jakiś. <laughs> Złoty chyba dziesięć z tego co pamiętam. Także jeżeli chcecie zagrać, to możecie się zarejestrować. I tak, y, ja tutaj założyłem sobie już postać, y, Pentojada. I zaczniemy sobie rozgrywkę. Uuu. Od razu mówię, że jeszcze w to nie grałem zupełnie. Ale jest to troszeczkę inne M M O od wszystkich innych. I zauważyłem też, że... O, fajnie. Nie, ziom, nie, nie chcę tam. Czemu ja tu wszedłem? No dobra, trudno się mówi. Co mam tu napierdalać? Jak? Bum.
Auftrag vollendet.
Nie, o właśnie, to jest, to jest to, to jest niemiecka gra, to jest straszne. Jakby nie mogli po prostu zrobić normalnego jakiegoś języka. Bum. Właśnie, nie wiem jak tutaj się walczy. Aha, dobra, tutaj zetem napierdalamy. Tak normalnie. No, jesteśmy bandą czegoś tam. Super, cool story. O, ale ten to bije ostro. No i generalnie jest to jakieś tam M M O, ale dokładnie jakie to nie wiem. Wygląda mi to na jakiś hack and slash, ale ta gra jest hardkorowa. A i dlaczego ostatnio nie było streamów? No strasznie mi się psuje net, nie? Masakra. Nic nie mogę zrobić. Co chwilę mi go rozłącza. Yy, tak samo jeżeli chodzi o upload. Nie mogę praktycznie wrzucać filmów. Bo to tak beznadziejnie działa, że no nie da się.
O, zaraz będzie level up. Uuu. Dobra, tam nie będziemy wchodzić, bo nie wiem, co tam jest. No napierdalaj go. Wow. I co teraz? A pójdziemy tędy. Nie wiem, to chyba chodzi o to, że po prostu musimy grać e, jak najbardziej... Nie wiem. Znaczy, nie widzę w sumie sensu. O, tu jest jakieś combo, tak? Aha, i to są możliwości, tak? Rozumiem. Hm. O, dobra. Już rozkminiam, o co chodzi. Ej, fajne, fajna ta gra jest, kurde. Nie spodziewałem się. Boom, <laughs> ale go rozwaliłem. Ja pierniczę. Dobra, sprawdźmy to. No nie, nie, wy- nie wyszło mi. Kurde, no i znowu nie pykło. O co chodzi? Wow, tu jakiś hardcore jest. Spierdalam. Wow. Lololololol. Midas! Midas! Wow. O w dupę. Dobra, ja mam pomysł. No nie, bo ja zaraz tu zginę. A! Dobra, muszę się podregenerować, masakra. Wioska Elder. Nie wiem, czy mam iść tam do wioski Elder, ale chyba tak. Ładowanie. Aha, muszę szósty poziom zdobyć, okej.
Wow, spierdalam. <laughs> Nie wiem, jak tutaj mogę sobie zdrowie odnowić. Nie mam pojęcia. Ja chyba tutaj w ogóle źle poszedłem, nie? Ale... O, może tutaj w dół. No. Jakaś skrzynka. Mi się wydaje, że ta skrzynka to chyba potrzebna jest. Boom. Yep. Wow. Co to tak wybucha? No chodźcie. Move, bitch. Nie, gierka jest naprawdę niezła jak na darmową. Muszę przyznać. Też grałem też w lepsze, nie? Ale jak na tak niskie wymagania, jakie ma ta gra, to na lapka to się, myślę, nadaje idealnie po prostu. Nie do końca ogarniam jeszcze kombosy. No, zgarniamy to wszystko. A to niedobry bandyta, no. Jest jeden fajny kombos, który chciałem wypróbować, ale nie mam pojęcia właśnie, jak go robić. O. Fajnie nakurwiamy. No gin. Nie mam pojęcia w sumie, jak, o co tutaj chodzi. Mam gdzieś kliknąć, tak? Wybierz nagrodę. Obrona, magiczna obrona. Eliksir. Okej. Znaczy fajne też jest to, że tu jest polska wersja tego, mimo że jest ten niemiecki dubbing jakiś, to idzie to przeżyć. Wow. Klawisze stałe. Czekajcie, muszę to wyłączyć. O, dobra. No w dupę. Ach, bo ja shift naciskam, okej. Dobra, już wiem, o co chodzi.
Boom. Rozpocznij planszę. Aha, tutaj, okej. Start. I właśnie, no chyba ekwipunek muszę sobie zmienić.
Ich werde dem Ganzen ein Ende bereiten.
Obrona plus osiemnaście. O, to jest lepsze, tak? I jak mam to założyć? Nie wiem, o co chodzi z S-ką. No to są te nowe buty. Aha, wymagają ósmego poziomu, okej. O, dziesięć potów. Chyba można sobie tu gdzieś rzucić, no. Dokładnie tak. Okej. To idziemy.
Titankanone!
Mam wrażenie, że tu trzeba trochę wyższy poziom niż mój wziąć, ale... A ja sobie dam radę.
Titankanone!
Wow, wow, wow.
Nimm das!
Pięknie. A tak. Wspaniale to rozniszczy... Rozwaliłem sobie, rozniszczyłem, chciałem powiedzieć. The fuck. Może chciałem powiedzieć, ale to powiedziałem. Bum. Znaczy gra staje się powoli... Taka, nie wiem, jakaś... Nużąca, no bo cały czas to samo. Napierdalasz to combo. I to wszystko. Wow. Trochę zepsułem to. Znaczy zmarnowałem. Bo to trzeba na kilku celach od razu używać, inaczej nie ma sensu chyba. Brąz, to normalnie jak... jak LOL. Bum. Na strzała. Pentojadzie, zniszcz ich. Jep.
Napierdalaj. Dobrze. Super. O, jakiś boss chyba. Ojej, boję się. A co ty na to? Uczo. Martwy płodzie. No, ale go zjechałem. Jep. Giń. O kurczak. Nice.
Aufgabe vollendet.
Co on robi? What the fuck? LOL, co on przyzwał tutaj? <laughs> Chyba wszedł w tekstury ziom. A! Giń. Wow. Dorwał mnie. A to menda. Giń. Midas! No mi da się. Wow. Pięknie. Dawaj Midas. Benders? Nie, nie znam.
Hm, da kommt wohl nichts mehr.
Czy to może zaprowadzić porządek na tym świecie? Nie wiem. Mm. Ale jestem wspaniały, ależ przedmiotów odblokowałem. Droga wolna, ocena. M V P. No M V P raczej nie byłem. O, no teksturki mogłyby się załadować w sumie. Czasu do czasu. I co teraz? Jep. Gdzie mam teraz iść? Aha, rozpocznij planszę. Pewnie... O to chodzi? Okej. Znowu ta sama będzie? Mam nadzieję, że nie. Bo to by było strasznie nudne.
Ich werde dem Ganzen ein Ende bereiten.
Chyba, że się nie znam.
Titankanone!
Może nie ogarniam tej gry po prostu. Nie wiem, bo nigdy w nią nie grałem, kurde. Ale mój lapek sobie super z nią radzi, to jest fajne. No nie, ja już to wykonałem, to nie ma co.
Dobra, zakończ natychmiast. E... Na planszy nie może zakończyć misji. No super, nie? Impreza. Nie będę musiał się męczyć jeszcze raz to samo misję robić. To trochę głupie. No zniszczyłem drzwi, no. O, wspaniale. Dobra, trochę poleveluję chociaż sobie. Zaraz będzie level. Tego co widzę. O, jakaś karta? Nice. Boom. Ja mam pomysł. Oleję to wszystko. O. To był bardzo dobry pomysł. Trochę przyspieszyło to mi rozgrywkę i levelowanie. Aha, jeszcze muszę potwora zabić. Myślałem, że można ich uniknąć, po prostu przejść dalej. No go, ziom. Go, go, go. Przejdziesz? Dobrze, przeszedł. Wspaniale. Ojej, straszny ziomek. Aż się wystraszyłem, naprawdę. Nie no, żartuję. On jest taki straszny. On jest taki straszny. Lidos! Otrzymano esencję życia. Boże. To ma być boss? Nice. Midas! Słabo.
Nimm das!
Bum. Pięknie.
Es ist vorbei. Warum sich daran festkrallen?
Okej. O, trochę szybciej mi poszło. Ale i tak nic nowego w sumie nie dostałem. I przedmioty jakieś mamy. Okej. Dobra, nowa misja. Ale może inwentory sobie sprawdźmy. Jezu, będzie mi tak spamować. Dobra, to chyba mogę założyć, tak? A nie. Nie mogę tego założyć. Ciekawe, gdzie są te przedmioty, które mam użyte ewentualnie na sobie. O, okej, już widzę. Mhm. To zdecydowanie tak. Spodenki. Nie mogę ich nałożyć. O, szkoda. A to? Nałożone przedmioty są chyba lepsze. Awatary? Lol? To są jakieś specjalne, nie wiem. A, pewnie to jest wygląd tych butów, a to jest to, co jest tak naprawdę tam. Dobra. A w sumie to nie wiem, jak to działa. Nie mam pojęcia. Próbuję to ogarnąć przed następnym odcinkiem. Juuu. trzy, dwa, jeden.
Ich werde dem Ganzen ein Ende bereiten.
No, dajesz. Się okaże, że to znowu to samo.
Titankanone!
Będę tak wkurzony. Chyba mi tego nie zrobią.
No chodźcie, zbiorę was wszystkich w kupę. Wtedy was rozwalę. Bo tak pojedynczo to mi się nie chce. A tutaj jeszcze... Och, nie, nie ma. No zbieraj to. Zią. A w ogóle powinno być tak, że to od razu dostajesz, a nie musisz tutaj chodzić i zbierać. To jest wkurzające. No i nie chcę nic mówić, ale to wygląda do-, dokładnie tak samo jak poprzedni. To masakra, to chyba to samo jest. Nie wiem, nie ogarniam chyba tej gry po prostu. Golciam. No chyba już wiem, czemu nikt w to nie gra. <laughs> Nie, muzyka jest fajna itp., ale... Chyba gdybym miał na przykład sobie wybierać grę, w którą miałbym grać za darmo, to wolałbym sto razy bardziej w Terę albo w Allods Online. Allods, które jest świetne. Tylko pewnie Allods tak niekoniecznie będzie chciał mi chodzić na tym kompie. Jeszcze przy nagrywaniu. A tutaj bardzo, bardzo ładnie to wszystko działa. Ale to jest tak mało wymagająca gra. To wygląda mniej więcej jak na P S jeden, nie? Podobna grafika była. No może na jakiejś beznadziejnej grze z P S dwa. Może. No zobaczcie, to jest dokładnie to samo, identyczne. Identyczna plansza, nie wiem, o co w tym chodzi. Nie ogarniam tego. Boże, i znowu kurczak. Naprawdę. Nudzi. No pierdolę. A masz tam. Z Midasa. No, przyzywaj tam sobie kogo tam chcesz. I tak go zniszczę. Hehe. Jak w Dragon Ball normalnie. Albo jak Rasengan.
Nehmt das!
W ogóle nie ogarniam, bo jest tak, tak, tak. I wtedy... Nie wiem, bez sensu.
Es ist vorbei.
Totalnie bez sensu.
Warum sich daran festkrallen?
Ale dobra, to by było chyba na tyle. Ja nie mam tutaj jakichś lepszych pomysłów na tą grę. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie. Cześć.